Majątek polskiego króla deserów i napojów energetycznych szacowany jest na 520, a nawet 560 milionów złotych. W rankingach Forbesa i Wprost Wiesław Włodarski plasuje się w okolicach 40. miejsca, ale patrząc na jego ambitne plany, wkrótce może w tym zestawieniu awansować. Otwarcie deklaruje, chce być pierwszym Polakiem, który z polskiego produktu stworzy markę globalną i może mu się to udać. Odkąd 2 lata temu reaktywował markę Frugo, sprzedał już ponad 220 milionów butelek tego napoju. Jest też jednym z niewielu, którym udało się pokonać Red Bulla na rynku napojów energetycznych. Urodzony w 1962 roku w podkrakowskiej Alwerni, Włodarski założył biznes już w wieku 19 lat, kupując maszynę do lodów, a następnie zakładając kawiarnię w rodzinnej miejscowości. Skąd ten pomysł? Patrzyłem na moich rodziców i dziadków, oni tak ciężko pracowali na państwowych posadach i nic z tego nie mieli. Pomyślałem, że muszę to zmienić. Dla nich, mówił w wywiadzie dla magazynu Sukces. Jak z każdym biznesem w okresie PRL-u łatwo nie było. W stanie wojennym jechaliśmy po towar z kolegą, zatrzymał nas patrol ZOMO. Nie chciałem się z nimi podzielić tym towarem i powiedziałem o jedno zdanie za dużo. Dostałem od nich straszny łomot. Ledwo potem chodziłem. Puścili mnie, bo udawałem, że straciłem przytomność, mówił kiedyś. W 1984 roku założył firmę gellwe, w której produkował galaretki i desery. Z dzisiejszej perspektywy początki fabryki były kuriozalne. Włodarski stawał na przykład w kolejce w aptece po mleko w proszku, bo był to jeden z głównych składników lodów. Sprzedaż szła bardzo dobrze, a Włodarski zostawiał w tyle kolejnych międzynarodowych konkurentów, jak na przykład dr Oetker, którzy dopiero wprowadzali się na polski rynek. W 2003 roku Włodarski postanowił zainwestować w napoje energetyczne i wymyślił markę Tiger. Do współpracy przy jej promocji zaprosił znanego boksera Dariusza Tigera Michalczewskiego i napój szybko stał się sprzedażowym hitem. Wszystko zmieniło się w 2010 roku, gdy Fundacja Michalczewskiego zerwała umowę z firmą Food Care, właśnie tę nazwę przyjęło gellwe w 2008 roku, na produkcję i dystrybucję napoju Tiger Energy Drink i podpisała nową, z konkurencyjną firmą Maspex z Wadowic. Wiesław Włodarski, nie czekając na rozstrzygnięcie sporu, wprowadził na rynek zupełnie nową markę Black Energy Drink. Tylko w ubiegłym roku Food Care sprzedał ponad 100 milionów puszek i butelek napoju i według danych firmy jest rynkowym liderem w Polsce, wyprzedzając Tigera i Red Bulla. Polska jest jednym z nielicznych krajów, gdzie Red Bull nie jest zdecydowanym liderem rynku. Mało tego, austriacka firma musiała znacząco obniżyć ceny, by konkurować z produktem Włodarskiego. Do promocji napoju ponownie zaangażowano boksera. Twarzą Black został w ubiegłym roku słynny Mike Tyson. Na ringu nie mógł spotkać się z Michalczewskim, więc zaaranżowałem im walkę w biznesie, żartował Włodarski w rozmowie z Wprost.
Drugim największym hitem Food Care jest Frugo, kultowy napój w latach 90., który kilka lat temu zniknął z rynku. W 2011 roku Włodarski odkupił tę markę za 1 000 000 euro, kilkadziesiąt razy mniej niż Frugo było warte jeszcze kilka lat temu. Inwestycja zwróciła się ponoć po 2 tygodniach. W ciągu 2 lat Food Care sprzedał ponad 200 milionów butelek tego napoju, a do końca 2013 roku sprzedaż ma przekroczyć 300 milionów butelek. Włodarski podkreśla, że rzadko zdaje się na rady i analizy ekonomistów i wchodząc w kolejne biznesy najczęściej liczy na własną intuicję. On ma niesamowite wyczucie marketingowe, wszystkie jego pomysły sprzedają się znakomicie. Jestem pełen uznania dla jego wyczucia w biznesie, mówi Jerzy Mazgaj, 87. na liście najbogatszych Polaków Wprost. Czy Włodarskiemu uda się podbić świat? Najbliżej jest tego z napojem Black, który obecny jest już w ponad 30 krajach świata, a najlepiej sprzedaje się na dużych rynkach w Wielkiej Brytanii i Rosji. Biznes kwitnie. Przychody Food Care wyniosły w ubiegłym roku 652,5 miliona złotych. Rośnie też majątek Włodarskiego. Jeszcze w 2005 roku Wprost szacował go na 100 milionów złotych. Obecnie szacuje go na 560 milionów złotych. Zdaniem Włodarskiego trudno jest osiągnąć sukcesy w biznesie. To możliwe, ale trzeba być przygotowanym na pokonywanie olbrzymich przeszkód i dużej aktywności konkurencji. Przeszkody nie mogą zniechęcać, ale motywować do ich pokonywania.